W czwartek i piątek 31 lipca oraz 1 sierpnia miała miejsce 70. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W Strzelinie uroczystości rozpoczęły się już w czwartek w Galerii Skalnej Strzelińskiego Ośrodka Kultury, gdzie odbył się otwarty konkurs prozy i poezji powstańczej. Dzień później miało miejsce złożenie kwiatów pod pomnikiem Żołnierza Polskiego, a po południu delegacja Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Związku Inwalidów Wojennych, młodzieży oraz władze złożyły wiązanki kwiatów pod obeliskiem upamiętniającym nadanie Parkowi Miejskiemu imię Armii Krajowej. Dokładnie w godzinę W w Strzelinie zawyły syreny alarmowe i zabiły kościelne dzwony, oddając hołd powstańcom. W kolejnej części obchodów miała miejsce patriotyczna msza święta, a po niej koncert w wykonaniu duetu artystów operowych Małgorzaty Kulińskiej i Janusza Tekieli.
Ona się w piękność zamieni, stokrotek wiosł dla drzewców klimatów.